Monitorowanie stanu baterii. To bardzo ważne, abyś zawsze wiedział, czy telefon Twojego podopiecznego jest naładowany i gotowy do działania w sytuacjach kryzysowych. Po wejściu w aplikację for family wybierz grupę, do której należy podopieczny. Z górnego paska wybierz funkcję Jestem tutaj. Zobaczysz przybliżoną lokalizację podopiecznego, jego status oraz stan baterii. Zasięg lokalizacji wynosi około dwóch kilometrów. Telefon podopiecznego samodzielnie poinformuje Cię o niskim poziomie baterii. Pierwsze powiadomienie otrzymasz, gdy jego stan baterii osiągnie dwadzieścia procent. Drugie powiadomienie otrzymasz, gdy jego stan baterii osiągnie pięć procent. Powiadomienia wyświetlą się na ekranie startowym aplikacji w okienku czatu. Pamiętaj, że wszystkie funkcje aplikacji for family działają tylko wtedy, gdy na telefonie aktywna jest transmisja danych. Aplikacja for family działa, jeśli jej ikona widoczna jest na ekranie urządzenia mobilnego oraz w pasku powiadomień.